Czy reszta ludzi kiedykolwiek dowie się, kim naprawdę jest toksyk? Niestety jest to naprawdę mało prawdopodobne, aby wszyscy ludzie dowiedzieli się, z kim mają do czynienia. Ludzie zazwyczaj dowiadują się prawdy o toksyku tylko wtedy, gdy stają się ofiarą złego zachowania popaprańca. Jeśli nie jesteś jedną z jego ofiar, prawdopodobnie zamiast tego doświadczysz uroku i przepięknej fasady toksyka. Toksyczni ludzie są ekspertami w odgrywaniu roli czarujących ludzi, którzy myślą, że są niesamowici. Kłamią w żywe oczy, nie czując się z tego powodu źle, bo ochrona ich wizerunku jest dla nich najważniejsza. To z kolei sprawia, że prawdziwa ofiara popaprańca czuje się piekielnie zagubiona, zdezorientowana i samotna. Nikt nie wierzy ofierze popaprańca, bo przecież jak to możliwe, że tak miła osoba, którą widzą na co dzień chociażby sąsiedzi, mogłaby robić takie straszne rzeczy, o których mówi ofiara. Tak więc ofiara czuje się odizolowana i niepewna, mimo że wie, że przeszła wiele gier umysłowych, manipulacji i nadużyć. Z jednej strony ofiara wie, co jest prawdą, ale z drugiej strony gra psychofaga jest tak dobra, że zaczyna w siebie wątpić. Zaczynasz się zastanawiać, czy to oni są szaleni, ponieważ inni po prostu nie mogą w to uwierzyć, że tak miła osoba zrobiłaby takie rzeczy. Toksyk z chirurgiczną precyzją, nomen omen, w chirurgii jest ich całe mnóstwo, potrafi przekręcić prawdę i oczarować swoją drogę wyjścia z niej. Popapraniec może sprawić, że inni uwierzą, że to ofiara jest tą, która powoduje problemy, zamiast próbować wyjaśnić, co się naprawdę dzieje, co jest przyczyną takiego stanu rzeczy. Toksyczni ludzie często gęsto wydają się przemili i przyjaźni w miejscach publicznych, co pomaga zatuszować prawdę o ich bliskich relacjach. Co ciekawe i nieprawdopodobne, toksyczne osoby tak wypierają rzeczywistość, że naprawdę wierzą, że to one cierpią. Toksyk może pomyśleć, że nie byłeś wystarczająco przemyślany, wystarczająco wdzięczny lub po prostu, że nie spełniłeś ich oczekiwań w jakiś sposób. Tak więc, jeśli wciąż masz nadzieję, że wszyscy toksyczni ludzie zostaną złapani, jest to mało prawdopodobne, aby tak się stało. Twoje największe wsparcie może pochodzić od ludzi świadomych, grup wsparcia lub przyjaciół, którzy widzą prawdziwego ciebie lub innych osób, którzy przeszli przez podobne sytuacje.